Drodzy Państwo, na kanapie Forbesa dzisiaj moim gościem jest Agnieszka Czajka, General Manager OTOMOTO z grupy OLX. Dzień dobry, Agnieszko.
Dzień dobry, cześć Kasiu.
Na kanapie Forbesa rozmawiamy o tym, co w gospodarce piszczy, co dzieje się w biznesie, jakie zmiany w biznesie zachodzą, po to, żeby nasi widzowie wiedzieli, na co się przygotować i jak być gotowym na nadchodzące ewolucje. Branża motoryzacyjna w ostatnich latach była dotknięta wieloma, wieloma wymuszonymi zmianami. Nie tylko, chcę dzisiaj z tobą porozmawiać nie tylko o tym, jakie samochody są produkowane, czy jakimi autami będziemy jeździć w przyszłości, ale też o tym, jak dokonujemy tych decyzji zakupowych, tak, i co na nie wpływa i jakimi, no i też oczywiście o tym, jakie auta będziemy wybierać na najbliższe lata, zarówno jako użytkownicy prywatni, ale też jako użytkownicy biznesowi.
Bardzo mi miło, dziękuję za zaproszenie do tej rozmowy.
Wy w OLX-ie macie aż 20-letnie doświadczenie już w prowadzeniu, w sprzedaży samochodów. Chciałam się zapytać, chciałam zacząć od takiej diagnozy. Powiedz mi, co takiego najbardziej się zmieniło w tych ostatnich latach i co na te zmiany w sposobie dokonywania zakupów przez Polaków miało największy wpływ? Czy to cyfryzacja, czy może, nie wiem, nasze względy ekologiczne? Co tak najbardziej się zmieniło?
Rzeczywiście to, co się dzisiaj dzieje w branży motoryzacyjnej, to jest absolutna rewolucja. To jest taka branża, która do niedawna te zmiany przechodziła chyba najwolniej. Chyba mogę zaryzykować takie stwierdzenie.
Aha.
Natomiast rzeczywiście te wydarzenia dookoła tej branży, takie geopolityczne, sprawiły, że ten business as usual, jak to powiedziałaś na wstępie, przestał istnieć kompletnie. I jakbym miała wskazać takie główne czynniki tych zmian, to na pewno cyfryzacja, na pewno to, w jaki sposób pozyskujemy dane, w jaki sposób kupujemy już nie tylko samochody, ale w ogóle jak codziennie dokonujemy tych decyzji zakupowych. I to, co się zmieniło versus te 20 lat temu, o czym wspomniałaś, ja bardzo lubię o tym rozmawiać, bo my w OTOMOTO przenieśliśmy sprzedaż i zakup samochodów i części, i maszyn i wielu innych itemów, które pomagamy sprzedawać z giełd samochodowych do internetu.
Mhm.
I to nastąpiło 20 lat temu, kiedyś jeszcze była tak zwana telegazeta, gdzie można było wrzucić te ogłoszenia. I tak się ludzie spotykali ze sobą, jeździli po 500, 600, 700, 1000 kilometrów, żeby ten swój wymarzony samochód zakupić. Dziś to już nie ma racji bytu. Dziś te decyzje zakupowe podejmuje się w internecie. Tak naprawdę już to szukanie swojego wymarzonego samochodu czy alternatywy mobilności w ogóle zaczyna się online.
No i tu niewątpliwie pomogła nam pandemia. Jakbym miała powiedzieć o jednym takim zjawisku, które bardzo przyspieszyło ten trend, to właśnie była pandemia, kiedy w zasadzie z dnia na dzień zostaliśmy zamknięci w domach, a przecież cały czas chcieliśmy się poruszać.
Mhm.
Powiedziałabym nawet, że to pragnienie poruszania się wtedy, kiedy byliśmy w zamknięciu, było jeszcze, jeszcze silniejsze. No i co? No i gdzie tych samochodów szukać? Jak sobie pomyślimy, dziś siedzimy w pięknym studiu na kanapie Forbesa w Warszawie, ale jak sobie pomyślimy, że tylko 19% z nas mieszka w aglomeracjach miejskich, a cała reszta naszego społeczeństwa ma tę mobilność zbiorową bardzo mocno ograniczoną, no to wiemy, że te potrzeby mobilne tej mobilności są bardzo wysokie, więc chcemy kupować samochody wciąż, chcemy kupować samochody w dobrym stanie technicznym.
Mhm.
Dziś zakup samochodu to jest wciąż po nieruchomości drugi najważniejszy zakup, taka decyzja zakupowa podejmowana w gospodarstwie domowym, w związku z czym tutaj falstartu być nie może.
Mhm. Mhm. No właśnie, bo to nie jest zakup impulsowy, tak? Jednak jak kupujemy samochód, mówisz o tym, że pandemia pewnie zmusiła nas też do tego, żebyśmy pokładali większe zaufanie w zakupach online, tak?
Nie jest. Tak.
Bo po prostu nie było alternatywy.
Tak.
No ale pandemia się skończyła, teraz można znowu jechać, macać, <clears throat> dotykać.
Tak, tak. No tak, tylko przyzwyczajenie jest drugą naturą człowieka i trochę przyzwyczailiśmy się do tego, żeby zanim wsiądziemy w pociąg, samochód, czy samolot, czy autobus, żeby pojechać na drugi koniec Polski. Po pierwsze już nam się nie chce, jakby czas jest tą walutą chyba dziś najbardziej drogocenną, to po pierwsze, a po drugie mamy dziś te rozwiązania, które pozwalają nam z pozycji telefonu, aplikacji czy komputera podjąć świadomą decyzję zakupową również samochodu.
Mhm. Mhm.
Więc już ci mówię, w 2020 roku wprowadziliśmy w OTOMOTO obowiązkowy numer VIN, co pozwala nam sprawdzić historię samochodu.
To jakie to są rozwiązania?
To znaczy patrzymy sobie na to, jakie przygody w tym cyklu życia samochodu się odbyły, jeśli takowe były, i już wiemy, czy coś tam jest, na co musimy zwrócić uwagę.
Mhm.
Dodatkowo w zeszłym roku wprowadziliśmy coś takiego jak pojazdy zweryfikowane z bazą CEPiK, co jeszcze bardziej uwiarygadnia ten stan techniczny. A w tym roku rzecz absolutnie rewolucyjna, to znaczy dziś dajemy naszym użytkownikom możliwość zrobienia zdalnej inspekcji samochodu. Niezależny ekspert techniczny jedzie w miejsce, gdzie samochód jest, gdzie samochód się znajduje i wykonuje inspekcję samochodu.
Mhm.
Widzimy stan na dziś, realny przebieg, realny stan zewnętrzny, wewnętrzny i w ten sposób jesteśmy w stanie powiedzieć naszemu użytkownikowi, droga pani, drogi panie, to jest dobry lub zły strzał, taki jest ten stan. I czy to będzie dla pana, czy dla pani dobry zakup, proszę zdecydować samemu.
Mhm.
Więc bardzo ważną, taką nadrzędną wartością Dla nas w OTOMOTO jest ta transparentność i zaufanie. Chcemy być takim zaufanym doradcą w tym właśnie trudnym procesie zakupowym. Jednak w Polsce, jak sobie trochę porozmawiamy o tym rynku motoryzacyjnym, my jesteśmy wciąż krajem samochodów używanych bardzo mocno.
No właśnie, 65%, tak? Dobrze pamiętam, to samochody używane.
Tak, tak, tak. To jest jedna rzecz. Dużo dzieje się takich transakcji wewnątrz kraju, ale bardzo dużo samochodów sprowadzamy z zagranicy, głównie z Niemiec. No i chcemy, żeby ten nasz użytkownik, ten przyszły kierowca mógł jeździć rzetelnym, sprawdzonym samochodem.
Mhm.
Widzimy też, i to mnie trochę martwi, mówiąc zupełnie szczerze, że samochody dzisiaj na polskich drogach się starzeją, to znaczy przed pandemią ten średni wiek samochodu to było blisko 10 lat, dziś to już jest blisko 15, czyli widać, że te też samochody nam się starzeją i na to wpłynęło wiele czynników.
Mhm.
Raz, że zachwiane łańcuchy dostaw, które spowodowały, że sięgnęliśmy po starsze samochody. Druga rzecz, no to drożejące samochody. To, co się wydarzyło w pandemii, jest absolutnie kuriozalne. Tego nigdy wcześniej nie było.
Mhm.
To znaczy przy niskich dostawach, a wysokim popycie i niedostępności towaru siłą rzeczy ten towar zaczął drożeć i często było tak, sama jestem takim kierowcą, który po 3 latach użytkowania sprzedał swój samochód w dokładnie takiej samej cenie, w jakiej go kupił. Więc te ceny też spowodowały, że musieliśmy nieco cofnąć się do tych roczników wcześniejszych. No a z drugiej strony mamy wszelkiego rodzaju regulacje prawne, o których też mówiłaś, dekarbonizacja transportu, nie tylko indywidualnego, ale również publicznego, szereg uwarunkowań, strefy czystego transportu. Dzisiaj przyjechałam do Warszawy z Poznania, piękne oznaczenia, strefa zielona. Uważam, że to jest krok w dobrą stronę. Chcemy żyć w czystszych miastach, chcemy być neutralni ze względu na emisję dwutlenku węgla. No i myślę, że w tą stronę powinniśmy pójść i to, co się dzieje na rynku motoryzacyjnym, również w tym kontekście jest bardzo ciekawe i wyznacza też trendy.
A powiedz mi, bo wiadomo, że na polskim rynku właśnie, tak jak wspomniałaś, wiele samochodów to samochody używane.
Tak.
To często samochody, chyba 1/3 to samochody starsze niż 10 lat, tak jak wspominałaś, starzeją się coraz bardziej.
Tak.
A z drugiej strony mamy unijne przepisy Euro 7, tak, które już za chwilę sprawią, że od 2035 roku, jeśli dobrze pamiętam, nie będzie można produkować samochodów aut spalinowych.
Tak. Tak.
To jaki jest ten balans zakupów i myślenia o motoryzacji w Polsce? Czy wciąż raczej cena czyni cuda, czy jesteśmy gotowi na elektromobilność?
Mhm. I jedno i drugie, <laughs> powiedziałabym. To znaczy nie ma jednej prostej odpowiedzi. Na pewno widzimy trzykrotnie wyższe zainteresowanie samochodami elektrycznymi niż to było choćby 2 czy 3 lata temu. Oczywiście ta technologia się również rozwija. Myślę, że to, co jest bardzo ciekawe w motoryzacji, to to, jak ona w ostatnich 5-10 latach się zmieniła, jak się rozpędziła.
Mhm.
Dziś samochody to nie są już tylko 4 koła i kierownica, to są de facto platformy cyfrowe, które poprzez swój software bardzo mocno się zmieniają. No i ta technologia samochodów elektrycznych również się rozwija. Więc z jednej strony chcemy, jakby dążymy do tych lepszych samochodów, chcemy nimi jeździć, chcemy jeździć samochodami, które są technologicznie bardzo mocno rozwinięte, takimi nowinkami. I choćby spoglądając na segment marek premium w Polsce, 23% wzrostu.
Mhm.
I to przez ostatnie lata. Widać, że Polacy kochają samochody luksusowe, no a samochody elektryczne może nie należą do segmentu samochodów luksusowych czy premium, ale one jednak są, mają taką gwiazdkę, która mówi, dobra, to jest technologia lepsza, spróbujmy. Więc z jednej strony to, no a z drugiej strony trochę te ceny, to znaczy oczywiście dziś różne formy finansowania zakupu samochodu bardzo pomagają i myślę, że to jest też bardzo, bardzo dobry kierunek, żeby tak jak kupujemy lodówki, pralki czy inne sprzęty domowe w systemie finansowania i na raty, tak samo możemy sobie pozwolić na samochód i to nie tylko już w rozwiązaniu dla firm, które są dostępne już od wielu, wielu lat, ale również dla użytku takiego indywidualnego, konsumenckiego. No i to, co widzimy, to rzeczywiście te samochody do 50 tysięcy złotych dobrze mają się na OTOMOTO. One są wciąż wyszukiwane bardzo często, ale patrzymy też właśnie na te droższe, nowsze. Jednak chcemy, jak już zmieniamy sobie flotę w naszym garażu, to zmieniamy na świeższą, na nowszą, no i na bardziej sprawną siłą rzeczy.
Mhm. A czy Polacy wciąż są bardzo przyzwyczajeni do tego, że to musi być ich własność, ich własny samochód? No bo pojawiły się różne modele, tak, bycia właścicielem samochodu, na przykład najem długoterminowy.
Tak.
Niekoniecznie trzeba kupować samochód.
To prawda. No właśnie to jest to, co przed chwilką powiedziałam. Te formy finansowania otwierają kompletnie inne spojrzenie na mobilność.
Mhm.
To też otwiera taką szansę na jeżdżenie świeżymi samochodami, nowszymi, zdrowszymi dla naszego środowiska, bezpieczniejszymi dla naszych rodzin i bliskich i nas samych. Więc to już nie jest tylko tak, że kupujemy samochody za gotówkę.
Mhm.
Często skłaniamy się w kierunku kredytów konsumenckich z ratami między 6 do 8 lat, o średniej wartości między 500 a 750 zł. No i oczywiście 70% rynku samochodów nowych to zakupy flotowe, małe, średnie, duże przedsiębiorstwa i tam oczywiście leasingi, najmy długo, krótkoterminowe to są te formy finansowania samochodu, które zapewniają dziś mobilność.
Mhm. A co ile lat średnio Polacy wymieniają samochód?
To bardzo różnie też, w zależności od segmentu. Kiedyś to było 7-8 lat, dzisiaj widzimy, że to bardziej 6, czasem nawet 5, więc widzimy, że ta rotacja zaczyna być coraz lepsza i to dobrze, bo tak jak powiedziałam, jak odświeżamy sobie samochód w garażu, to często kupujemy z niższym przebiegiem, trochę młodszy niż ten, którym jeździliśmy wcześniej, więc oby ten trend się utrzymał.
Mhm. To jeszcze zapytam cię o trendy, bo mówiłam o tym, że chcemy tutaj pokazywać, co się zmieni w przyszłości naszym widzom.
Mhm. Tak.
Jakie twoim zdaniem trendy się pojawią na rynku motoryzacyjnym, czy w kupowaniu, czy w wybieraniu aut w najbliższych latach?
Mhm. No na pewno idziemy w stronę elektromobilności, czy w ogóle biopaliw, zasilania samochodów takimi sposobami, takimi źródłami energii, które będą dla naszego środowiska jak najmniej obciążające. Więc powiedziałabym, że to się utrzyma. Myślę, że te technologie wodorowe są też ciekawe i dla transportu publicznego już widzimy autobusy w dużych miastach, które są napędzane wodorem, więc myślę, że ta technologia również się będzie rozwijać.
Mhm.
Trzymam bardzo kciuki za segmenty samochodów małych i miejskich, które w elektromobilności myślę, że mają bardzo duże szanse na skalowalność, jeśli chodzi o ilość samochodów, więc to są te kierunki. No i na pewno floty tak zwanego transportu publicznego, które też będą w elektromobilności widziały swój potencjał i swoją przyszłość. A jeśli chodzi o nabywanie i na sposoby finansowania, to myślę, że ten trend różnych produktów finansowych i ofert finansowych na nabywanie samochodów zarówno używanych i mamy w swoim portfolio takie oferty w naszej marce OTOMOTO Pay, czy w samochodach nowych OTOMOTO Lease na pewno będą się rozwijać i będą dostępne coraz szerzej.
Czyli może będziemy mogli zmieniać te samochody trochę częściej.
Oby tak było, tak.
Ja myślę, że jeszcze długo mogłybyśmy rozmawiać, ale chciałabym też zostawić trochę niedosytu, <laughs> dlatego że to nie jest jedyne twoje spotkanie na wizji z widzami.
Tak. Mhm.
Przygotowujesz kolejną edycję programu Moto Temat.
Tak.
Możesz trochę więcej powiedzieć o tym, co to będzie i z kim i o czym tam będziesz rozmawiać?
Tak, no Mototemat to jest takie moje, taki mój konik. Bardzo lubię zamienić się rolami, tak jak <laughs> dzisiaj rozmawiamy, ja też czasem się wcielam w taką rolę, jaką ty dziś masz, czyli rozmawiam z różnymi osobami, ekspertami na rynku motoryzacyjnym o tym, co w trawie piszczy, jakie trendy, co jest wyzwaniem dla rynku motoryzacyjnego, jak możemy Polkom i Polakom przybliżyć motoryzację, nie tylko z poziomu użytkowania samochodów, ale w ogóle jako branży, żeby to była dla nich ciekawa historia, ciekawa informacja.
Mhm.
No i muszę powiedzieć, że bardzo ciekawa rozmowa, która odbyła się niedawno z panią prezes fabryki Volkswagena Stefanie Hegels. Wyjątkowo zapraszam bardzo serdecznie. Raz, że to kobieta w motoryzacji, a dwa, spojrzenie na producenta samochodów, czyli coś, do czego nam daleko tak naprawdę, no bo my jednak jesteśmy tymi końcowymi użytkownikami czterech kółek, a tutaj pozwolono nam wejść w świat produkcji i porozmawiać trochę o tym, jak Volkswagen jako koncern i jak Volkswagen jako największy producent samochodów w Polsce chce tą przyszłość motoryzacyjną kreować.
Mhm. Mhm. Czyli znowu w programie dwie kobiety będą rozmawiały o motoryzacji.
Tak, dwie kobiety będą rozmawiać o motoryzacji, tak.
Ja mam wrażenie, że to nie jest takie już niezwykłe zjawisko, bo też znam bardzo wiele przedsiębiorczyń z branży motoryzacyjnej w Polsce, wiele kobiet, które są szefowymi w koncernach samochodowych.
Mhm. Tak, tak, tak.
Skąd ta zmiana i co zrobić, żeby ją jeszcze bardziej wesprzeć?
No to jest świetna branża. Siedzimy tutaj, <laughs> rozmawiamy o motoryzacji, więc tutaj nie ma przypadku. Ja zaczynałam swoją historię w branży motoryzacyjnej 16 lat temu i widzę, jak dużo się zmieniło. To jest przepaść absolutna. Myślę, że dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to taka, że to jest bardzo ciekawa, właśnie technologicznie szybko rozwijająca się branża z fascynującymi produktami. Po prostu samochody są fajne i super jest być w takim miejscu, gdzie można tworzyć tę przyszłość motoryzacyjną. To jedno, a drugie to to, o czym wspomniałaś. Coraz bardziej wychodzimy na zewnątrz. Dziewczyny, które pracują w motoryzacji, chcą się podzielić tym doświadczeniem, zaprosić kolejne do dołączenia do tej przygody, więc mogę tylko zachęcić i dziewczyny do tego, żeby do tej motoryzacji dołączyły. Myślę, że to, co mnie popchnęło, to zbijanie tych szklanych sufitów. Jednak rzeczywiście to jest branża, gdzie mężczyzn jest dużo, ale kobiety dochodzą do głosu. Mężczyźni są bardzo otwarci na to, żebyśmy byli w tych zespołach. Myślę, że zróżnicowane zespoły, i to już chyba nie tylko chodzi o kobiety i mężczyzn, ale w ogóle o różne pokolenia, które spotykają się razem w jednym miejscu i dyskutują, prowadzą po prostu do dużo lepszych wyników biznesowych. I to nie, ja tutaj nie odkrywam niczego nowego i motoryzacja też to już wie. Wiele koncernów motoryzacyjnych zaprasza do współpracy osoby z firm, które z motoryzacją mają niewiele wspólnego, więc myślę, że ta różnorodność w motoryzacji dopiero się zaczyna i mam nadzieję, że będzie się jeszcze wiele, wiele lat kontynuować.
Na pewno różnorodność sprawia, że wszystkie branże, które na nią stawiają, są bardziej kreatywne.
Tak.
Bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Do tematów motoryzacyjnych wrócimy pewnie jeszcze nie raz i na kanapie Forbesa, i poza nią. A tymczasem zapraszam Państwa na program Mototemat pod patronatem Forbesa. A dziś już mówię do zobaczenia.